Często się mówi, że pies to najlepszy przyjaciel człowieka. Fila de São Miguel to potwierdza. Jest m.in. lojalny, wierny i oddany swojemu panu. To molos zaliczany do grupy drugiej, pochodzący z Azorów, dokładniej z wyspy Świętego Michała. Jest mało znany w Polsce, jak i na świecie. W tym filmie powiem o podstawowych informacjach podzielonych na 5 zagadnień o Fila de São Miguel. Na Azorach pies z São Miguel zaganiał bydło, przez co musiał być bardzo sprawny, o dobrze rozwiniętej sile zgryzu, ponadto sprytny, krzepki i wytrzymały. W chodzie porusza się swobodnie, z charakterystycznym kołysaniem tyłu. Sierść ma gęstą. Występuje w umaszczeniu pręgowanym we wszelkich odcieniach płowego i szarości. Dopuszczalne są białe znaczenia od spodu żuchwy do klatki piersiowej oraz na łapach. Wysokość w kłębie u samców wynosi od 50 do 60 cm, zaś u suk od 48 do 58 cm. Samce ważą między 25 a 35 kg, suki od 20 do 30 kg. Fila de São Miguel lub skrótowo CFSM to pies pewny swojej siły, nieufny do obcych, inteligentny, chętny do nauki i pracy. Uwielbia przebywać przy właścicielu i nie odstępować go na krok, jednak nie narzuca się swoją obecnością. Potrafi się wyciszyć. Jest bardzo wszechstronny. Można go nauczyć na przykład posłuszeństwa, obrony sportowej i zaganiania bydła, ponieważ takie jest jego pierwotne przeznaczenie. Na spacerach spuszczony ze smyczy przeważnie lubi się trzymać blisko człowieka. To dobry pies stróżujący, cichy, poważnie wyglądający, który nie szczeka bez powodu. Potrzebuje socjalizacji w młodym wieku. Na spacerach do nieznajomych osób powinien być obojętny. Uległe mu psy akceptuje, natomiast na zaczepki szybko odpowie. Nie występują u nich żadne szczególne choroby dotykające tą rasę, ale warto je badać w hodowli pod kątem możliwych chorób. Generalnie to zdrowe psy. Dobrze sobie radzą w polskich warunkach atmosferycznych, zarówno w lecie, jak i w zimie. Średnio dożywają do 13-14 lat.
Fila nadaje się dla początkujących właścicieli, o ile są rozsądni, stanowczy, stosują się do podstawowych zasad wychowania, chcą rozwijać swoją psią wiedzę i będą słuchać porad doświadczonego trenera. Mimo że jest to pies jednego pana, Fila świetnie odnajdzie się w rodzinie z dziećmi i mocno się przywiąże do każdego członka rodziny. Zaaklimatyzuje się na wsi, jak i w mieście, może mieszkać na zewnątrz w budzie, choć z uwagi na to, że Fila jest stworzony do współpracy z człowiekiem i uwielbia być zawsze blisko rodziny, woli mieszkać w domu. Z właścicielem nawiązuje silną i głęboką więź. Na co dzień Fili wystarczą dłuższe spacery, trening posłuszeństwa i trochę zabawy. W młodym wieku wymaga socjalizacji i określenia zasad. Fila de São Miguel pierwotnie zaganiał bydło przez wiele lat i robi to do dni dzisiejszych. Na Azorach pełnił nie tylko funkcję psa do bydła, ale też stróżującego i towarzyszącego w życiu codziennym. Jego przodkowie nie są znani, jednakże większość ekspertów podejrzewa, że były to molosy o nieokreślonej odmianie. Pierwsze zapiski o rasie pochodzą z XIX wieku. Mimo że na Azorach stały się dość popularne, pierwszy wzorzec rasy został opracowany w 1984 roku, a w 1995 rasa została uznana przez Międzynarodową Federację Kynologiczną FCI. Dziękuję hodowli Finnegan za udostępnienie swoich psów oraz podzielenia się wiedzą. Fanpage hodowli można znaleźć na dole w opisie. To już wszystko, czym chciałem się podzielić w tym filmie. Jeśli uważacie, że film był fajny i chcecie więcej tego typu filmów o innych rasach, prosiłbym o subskrypcję i lajka.